Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, teraz na Orkiestrę
Barbara Poręba. Szanowni Państwo, a teraz przeniesiemy się do Londynu. No miejsce może nie będzie szczególnie atrakcyjne, bo przeniesiemy się naszą wyobraźnią na londyński śmietnik. Wyobraźcie sobie noc piękną, księżycową i tam na tym śmietnisku spotykają się koty. Tak, tak, Państwo już wiecie, za chwilę pani Mariola Płazach-Ścibich wykona piękne memory z musicalu Koty. Jaka to historia? Otóż, proszę Państwa, Weber pod kotami ukrył nasze ludzkie charaktery, nasze złośliwości, nasze intryżki. I tak też oto pewnego wieczoru na to śmietnisko przybywa Grizabella. Kiedy była piękna, kiedy była młoda, opuściła swoją rodzinę i udała się w daleki świat, żeby robić karierę. Ale po latach wraca do swojej rodziny, do swoich korzeni i śpiewa jakże pięknie o tym, że pamięć jest najważniejsza. Memory, Weber, musical Koty i specjalnie na dzisiaj dla porębskiej publiczności pani Mariola Płazach-Ścibich.
Noc, sen ukłonach się łamie, wszechpotężna jest pamięć, gdy wstępuje na tron. Na jej twarzy kochanek czas zostawił swój ślad. Szuka win w księgach lat. Pamięć, ona nigdy nie kłamie, gdy przesuwa przed nami to, co sprawia nam ból. Gdy bezsenność rozciąga ponad noce i dnie, w gorzką przeszłość posłów śle. Oto jestem pierwszą łzą, co płynie w głowie boli. Oto jestem nieprzytomnym gestem, złym snem i resztą woli. Przerwij moje noce koszmaru, jeśli pamięć jest karą, niech opuści nasz dom. Czemu błądzi po pustych drogach smutku i zła? Co tam znajdzie, tylko wiatr. Oto jestem pierwszą łzą, co płynie w głąbi boli. Oto jestem nieprzytomnym gestem, złym snem i resztą woli.
Pani Mariola była za chciwych. Mariola, proszę Cię raz jeszcze na scenę. Mariola, prosimy. Mariola, dziękuję Ci za tę piękną interpretację. No tak, proszę Państwa, nie będziemy dyskutowali z tą prawdą, że pamięć jest bardzo ważna. Ale jeżeli mamy w kulisach barytona, który ma argentyńską krew, no to trzeba to było jakoś połączyć, muzyka łagodzi obyczaje, więc Agata wymyśliła, że baryton zaśpiewa coś, co znacie z repertuaru tenorów. I będzie to słynna pieśń neapolitańska O Sole. No i pięknie. A szanowni Państwo, pozwolę sobie na małą dedykację. Tę pieśń neapolitańską chcielibyśmy dedykować wszystkim, którzy pomogli nam w zorganizowaniu tego koncertu. Nasze myśli biegną w kierunku urzędu, w kierunku pracowników Domu Kultury, ale biegną jeszcze ku pewnej artystce, która będzie dzisiaj prezentowała swoje fotografie. Ja myślę, że jest na sali pani Beata Orłowska. Beatko, ja Ciebie nie widzę z tej perspektywy, czy pani Beata jest z nami? Jest. Szanowni Państwo, event, który będzie kończył się wystawą, ma też pewien cel. Otóż wspólnie z panem burmistrzem chcielibyśmy pokazać piękne, mądre kobiety, które działają tutaj w lokalnej społeczności. I kiedy tam przejdziemy na wystawę, oczom Państwa jawić się będą fotografie dwóch pań Joann i pani Agaty, a o tych pięknych kobietach opowie już pan burmistrz. A dla wszystkich pań, dla wszystkich, którzy nam pomogli, abyśmy się tutaj mogli spotkać, pan Oskar Silva zaśpiewa O Sole Mio. Ja tylko jeszcze Państwu zwrócę uwagę na jedną rzecz. Kochani, kiedy jesteśmy w operze, kiedy jesteśmy w teatrze muzycznym, kiedy dyrygent prowadzi orkiestrę, To on ma pewne możliwości. Patrząc na to, jak śpiewa artysta, jak reaguje publiczność, może przyspieszyć, może ciut zwolnić. Tutaj pięknie prowadzi nas pan Mateusz. Bardzo ci dziękuję za to, że nam tutaj pomagasz muzycznie. To naprawdę wybitny profesjonalista. Dziękujemy ci za współpracę z nami. A trudność dla artysty, kochani, jest taka, że już jak ta muzyka pójdzie, no to poszła, trzeba się w niej odnaleźć. No ale Oscar Silva, taka fantastyczna publiczność jak państwo. No przecież o Sole Mio pomożemy mu zaśpiewać.
Che bella cosa na jurnata 'e sole, l'aria serena dopo na tempesta. Bell'aria fresca pare già na festa. Che bella cosa na jurnata 'e sole. Ma no sole, più bello 'e me, o sole mio, dai fronte a te. O sole, o sole mio, dai fronte a te, dai fronte a te. Quando fa notte o sole se ne scende, ne vede quasi la malinconia. Dell'aria morta la malinconia. Quando fa notte o sole se ne scende. Ma no tu sole, più bello 'e me, o sole mio, dai fronte a te. O sole, O sole mio, dai fronte a te.
Brawo! Pan Oscar Silva poprowadził nas ku neapolitańskiej pieśni O Sole Mio. Ja nie wiem, proszę Państwa, ale zdarza mi się, że bywam na różnych przyjęciach, na przykład weselnych, i zawsze ku końcowi tej imprezy panowie śpiewają O Sole Mio, także jakoś tak tutaj troszeczkę było marnie, ale panie burmistrzu, jak przyjedziemy w karnawale, to my O Sole Mio powtórzymy i bardzo bym prosiła, żeby męska część publiczności była gotowa, dobrze? Szanowni Państwo, teraz powolutku zbliżamy się ku finałowi naszego dzisiejszego spotkania, a będzie to Amigos para siempre. Kiedy w dziewięćdziesiątym drugim roku były przygotowania do olimpiady, poproszono Webera, aby napisał jakiś taki motyw muzyczny i on miał być napisany tylko na okoliczność tejże olimpiady. Okazało się, że zaczął żyć swoim życiem. Śpiewała go Sarah Brightman i zaprosiła do tego duetu Carrerasa. Ja bym chciała z Państwem przejść do finału w trochę innej konwencji. Ja nie chcę, żebyśmy śpiewali żegnajcie przyjaciele na zawsze i to takie trudne, chociaż specjalnie dla Państwa ustaliliśmy na próbie, że artyści zaśpiewają ten tekst po polsku i tam jest wiele takich odniesień do naszych przyjaciół z dzieciństwa, z młodości, tych, których mamy w głowie, w duszy, w sercu, w pamięci. Ja bym chciała, szanowni Państwo, żebyśmy się rozstali jako przyjaciele z taką myślą, że spotkamy się niebawem. Pierw na zaduszkach jazzowych, potem na kolędach, potem mam nadzieję na gali noworocznej. Więc żegnajcie przyjaciele na krótko. Naszych pięknych, prawdziwych przyjaciół przechowujmy w swoich głowach, w swoich duszach, w swoich sercach, ale cieszmy się tą myślą, że z przyjaciółmi będziemy się spotykać znowu za chwilę. Specjalnie dla Państwa ten utwór będzie wykonany po polsku, a ponieważ ustaliliśmy to o siedemnastej, więc artyści się troszkę będą wspierali polskim tekstem. Amigos para siempre!
Przesyła taki znów i wtedy myśli, Noc nie zawsze zsyła ptaki snów i wtedy myśl wybiega czas miniony, gdy pierwszych miało się przyjaciół.
Los rozdzielił nas po paru lat, coś się skończyło i żyjemy jak za szkłem, blisko, lecz daleko od siebie.
Żegnajcie przyjaciele, nasze ścieżki pokrył pył. Nic się nie stało, choć tak mało
wspólnych chwil. Już nie ma zwierzeń, spojrzeń w oczy, zwykłych słów.
Żegnajcie przyjaciele. Nie było kłótni ani żalów, ani spięć.
Zostało kilka starych wspomnień, parę zdjęć.
Czas poukładał między nami tyle lat.
Żegnajcie przyjaciele.
Znasz gorączkę serc i magię słów, ty aż po świt rozmowy, wspólnych odkryć smak, gdy świat był tylko nasz, tak na zawsze.
Dziś, choć znamy się jak szeląg zły, chociaż tęsknimy, to za mało mamy sił. Życie nas unosi jak woda.
Żegnajcie przyjaciele, nasze ścieżki pokrył pył. Nic się nie stało, choć tak mało wspólnych chwil.
Już nie ma zwierzeń, spojrzeń w oczy, zwykłych słów. Żegnajcie przyjaciele.
Nie było kłótni ani żalów, ani spięć. Zostało kilka starych wspomnień, parę zdjęć.
Czas poukładał między nami tyle lat. Żegnajcie przyjaciele. Noc uwalnia duchy dawnych lat i zbliża nas do siebie, zanim w mrozach dnia opuści znów kurtynę milczenia. Żegnajcie przyjaciele,
Nasze ścieżki pokrył pył.
Nic się nie stało,
choć tak mało wspólnych chwil.
Już nie ma zwierzeń,
spojrzeń w oczy, zwykłych słów.
Żegnajcie przyjaciele. Nie Kłótni ani żałów, ani spięć. Zostało kilka starych wspomnień, parę zdjęć. Czas poukładał między nami tyle lat. Żegnajcie, przyjaciele.
Dzisiejszego wieczoru wystąpili dla Państwa sopranistka, solistka Opery Śląskiej w Bytomiu, maestra Mariola Płazak-Ścibik. Baryton, solista Filharmonii Zabrzańskiej i Opery Bałtyckiej, pan Oskar Silva. Tancerze związani z Operą Śląską w Bytomiu, pani Elena Martausowa i pan Kartwik Iwara. Szanowni Państwo, artyści żyją waszą energią. Zapraszamy, wygooglujcie nasze nazwiska, bo teraz taka moda, że żyjemy tylko wtedy, kiedy nas widać w internecie. Nie mam Facebooka, ale mam stronę, więc może jeszcze troszkę pożyję. Chciałam w imieniu artystów podziękować panu burmistrzowi, podziękować fantastycznej porębskiej publiczności za te piękne, wspólne chwile. Mamy nadzieję, że może jeszcze coś artyści zaśpiewają.
Ja w imieniu nas wszystkich widzów, którzy tutaj mieli niewątpliwie przyjemność uczestniczyć w tym cudownym koncercie, chciałbym podziękować oczywiście naszym artystom, którzy występowali przed nami i chciałbym już dziś zaprosić ich do, ponownie do Poręby. Myślę, że pani Agata zorganizuje kolejne koncerty, w ten sposób poprowadzi, żeby, żebyśmy mogli, mieli niewątpliwą przyjemność gościć ich jeszcze na deskach naszego, naszego skromnego M O K-u, ale jednak bardzo gościnnego dla wszystkich artystów, którzy chcą do nas, do nas przyjechać i występować. Ja pozwolę sobie wręczyć oczywiście kwiaty damom, natomiast mężczyznom wręczy pani Joanna Kuban, bo tak będzie po prostu bardziej elegancko i normalnie, prawda? Chciałbym również podziękować, jak już jestem, dorwałem się do mikrofonu, chciałbym jeszcze raz podziękować pani Agacie Biesiadeckiej za piękne przeprowadzenie nas przez ten, przez ten ocean różnych pięknych doznań, które mieliśmy niewątpliwie przyjemność, możliwość przeżyć tutaj na tym koncercie i y, myślę, że w dobrych rę-, w dobre ręce oddałem prowadzenie tych, tych koncertów, prawda? Podziękujmy wszystkim oklaskami.
Dziękuję. Współpraca z Państwem i występy dla Państwa są dla nas przyjemnością. Ja wiem, że jeszcze artyści mają coś w zanadrzu dla Państwa, ale nie będzie tak lekko, ponieważ oni tam mają napisane, panie burmistrzu, ku końcowi umowy, że finał śpiewają z porębską publicznością i pan burmistrz powiedział, że jak publiczność nie zaśpiewa, to artystom nie zapłaci.
Zanim zaśpiewamy Usta milczą, dusza śpiewa, oczywiście wręczę kwiat panu Agacie. A zatem, e, ponieważ artyści dali z siebie wszystko, to my również na koniec zrewanżujmy im się i dajmy z siebie wszystko, śpiewając Usta milczą, dusza śpiewa.
Zapraszamy artystów. No i zapraszam porębską publiczność. My się tutaj troszeczkę gdzieś może będziemy z jednej i z drugiej strony kulis przysłuchiwać, a jakby tak ktoś z Państwa chciał ruszyć do tańca, to też będzie to bardzo mile widziane. Usta milczą, a dusza?
Usta milczą, dusza śpiewa, kochaj mnie. Bez miłości świat nic nie wart, kochaj mnie. Cały świat dookoła tą miłością tchnie. Wszystko mówi mi, że ty, ty kochasz mnie.
Troszeczkę sercu wstyd, że bije w walcu rytm i szumi walc we krwi i nie ma nic, jedynie ty. Szczęściu nie potrzeba słów, a ściaskiem dłoni do mnie mów. Już starczy, bo już wiem, że kochasz mnie.
Zamilczą razem zaśpiewa, kochaj mnie. Bez miłości świat nic nie wart, kochaj mnie. Cały świat dookoła to miłością tchnie. Wszystko mówi mi, że ty, ty kochasz
Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim artystom, pani prowadzącej i na koniec jeszcze ja skorzystam z okazji, że zaproszę na, po, po wyjściu na zewnątrz na y, prezentację i obejrzenie prac pani Orłowskiej. Prace dotyczą, skorzystam z tego, że jestem tu przez mikrofon, żebyśmy wiedzieli, o co, o co chodzi. Były trzy odważne kobiety, które się zdecydowały jako pierwsze do wystąp- być tymi modelkami, które pani Orłowska sfotografuje w sposób artystyczny, i były to pani Joanna Pelińska, która jest kierowniczką Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Porębie. Była to pani Joanna Mucha, nasza skarbnik Urzędu, Urzędu Miasta, i była to Agata Mucha, która jest animatorką sportu, ale również osobą, która prowadzi zespoły taneczne dziewcząt w Porębie. Wszystkie panie wykazały się odwagą, a zatem bardzo proszę nagrodzić je oklaskami. A jednocześnie to, co pani Agata tutaj była uprzejma powiedzieć, że są to osoby, są to kobiety, które są kobietami aktywnymi z naszego środowiska i chcemy je przez to promować i pokazywać. To jest jeden aspekt, ale ponieważ na pewno jest rzeczą, która się Panu Bogu lub naturze, nie wiem kto, jakich jest poglądów, ale udała się jedna rzecz, czyli najpiękniejszą rzeczą, która jest na świecie, są kobiety, to wszystkie kobiety porębskie są, Tak, bo wszystkie kobiety mogą być obiektem pracy pani Orłowskiej, mogą być sfotografowane w sposób artystyczny i dlatego namawiam z tego miejsca i korzystam z, z możliwości, żebyście się wykazały odwagą i jeżeli tylko widzicie taką szansę, to każda mieszkanka Poręby od osiemnastego roku życia ma szansę zdecydować się i stać się obiektem westchnień mężczyzn i artystycznych doznań tych, którzy będą przychodzić na wystawy. Wystawy będziemy, one będą, ona będzie, to jest początek tej wystawy, natomiast w kolejnych koncertach będziemy je upiększać, ubogacać o kolejne nasze przepiękne panie z Poręby. A zatem to jest początek kolejnego artystycznego ym, działania w mieście, y, eventu, czy jakbyśmy to nie nazwali, ale coś, co będzie ubogacało naszą rzeczywistość tutaj porębską. Oprócz muzyki poważnej, pięknej muzyki muzykalowej, również będziemy w, y, propagować fotografikę artystyczną, bo jest tego warta. Jeszcze raz dziękuję wszystkim i bardzo, bardzo się cieszę, że przyszliście.
Dziękujemy bardzo. Ja się zastanawiam, panie burmistrzu, dlaczego pani od osiemnastego roku życia. Muszę z panem o tym potem porozmawiać. Dlaczego tak? Raz jeszcze się państwu kłaniamy, dziękujemy. Elena, Karol, dziękuję za to, że rozmawialiście z panem dyrektorem opery i że postaraliście się być dzisiaj z nami. Oskar, ta twoja argentyńska krew niech ci buzuje w żyłach. Pięknie śpiewasz i niech ci będzie jak najlepiej. Maestra, kocham cię. Dziękuję. Wszystkiego dobrego. Zostawiamy.